Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior. Z tej strony jestem już w Jastarni na Krowiej Zatoce. Właśnie przyjechałem, bo tam nie mogłem zostać. Internetu nie ma, muszę przesłać film. I najpierw go muszę zmontować. O. Także zapraszam Was do oglądania tego odcinka, ale zanim to nastąpi, to robimy kawę. No to robimy kawkę. Ciekawie się zapowiada tutaj pobyt w Jastarni. Może się nauczę w końcu tego latania. <laughs> Zobaczymy. Ale najpierw muszę się dokurować. Ale już jest lepiej. No, gdzie to jest? Kaweczka musi być. I jak się zaparzy, to się włączę. Gdzieś sadziłem kubek i nie umiem znaleźć. Kurde, obym go gdzieś nie zostawił. No, kawusia zaparzona. Dobrze, że miałem tego, bo kurde. No, nie będzie słychać jak, jak mieszam, bo wiadomo. Ale w prawo. No i smacznego. Idę zobaczyć zatokę krowią. Czy tam krowa stoi. Czy już ją w końcu wydoili, czy nie. O, jak ładnie słoneczko świeci. Powiem tak, cieszę się, że tu jestem. Jednak tutaj na tej zatoce możesz wszędzie skakać, tu, tam, jechać. Kurczę, na tych... No już to już jest po sezonie. Już można tam wszędzie, ale takie pustki. O, krowy nie ma. Tutaj wszystko zlikwidowane. To rano trzeba by tutaj przeszukać te... te... Tu knajpka była, to mogło być... Chyba że ktoś już przede mną to zrobił. O, jest motorówka od Kamila.
Może jutro coś popływamy. Zobaczymy. Krówki nie ma, woda nawet, nawet niski stan jest. Dobrze jest, nie trzeba psuć. A, pływają. Może ja też się nauczę w końcu. Podstawy jakieś. Utrzymać się na desce chociaż. O! Dokąd lecisz? Nasza...
Polecę na łachę. Na łachę, na łachę. Tam koleżka, taki Janek. Inwalida, nie? Gościu na wózku śmiga.
O!
I tak wiesz, i go...
Na tym co ty?
Znaczy on na inwalidzkim. A wiesz, niedowład ma coś te...
A jest. A. No, już się unoszę prawie do góry. <laughs> Jeszcze trochę. osiemnasta godzina. Idę na molo. Tam podpłynie katamaran. I wypłyniemy tak na pół godziny yy, na zatokę. Także dobrze się zaczyna. Tam będą nagrywać yy, takiego jednego pana, pana Olimpijczyka, który pływa dronem. Ja też chcę popływam. A jutro, może, może jutro po, po południu yy, pójdziemy. Będą nauki. Może coś wyjdzie z tego w końcu. I jestem już na molo. Tam stoi ten katamaran. Zachód słońca coraz bliżej, coraz bliżej. No mieli już tu przypłynąć. Ale coś nie widzę tam, żeby coś się ruszało. Poczekam jeszcze trochę. Ale spokojnie, fajnie. No, tu trzeba wejść będzie pod te molo. Płynie. A zachód coraz bliżej. Fajnie mi się to. Lubię, lubię takie coś. Takie niespodziewane.
Jutro yy, kierownik z, yy, z Helkampu przyjedzie tutaj, pochodzimy pod molo, także będzie się działo. No i już mamy zachód słońca, a zaraz popłyniemy Titanikiem.
I co, Łukaszu, masz na to na jakiegoś?
No nie? <laughs> I pieska mamy na pokładzie.
O, zajebiście, dziękuję.
Właśnie odpływamy z portu, z mola. Łysy wyszedł, słońce zaszło. Także
A kto ma dużo papierosów?
na pit stopie jesteśmy. <laughs> Ale wieje mocno. O! Za, chyba zabolało. <laughs> Ale tam płytko, kurde.
Spokojnie, kurwa. Adam Małysz też kiedyś miał glebę.
Bądź coś mam powiedzieć, dobrze.
Jak płaczę za panem. <laughs> Ojej.
A to nie jego pan. Ale przyjaciel też.
O, kto tam płynie? Jak patrzy!
Wyładował mi się telefon.
Mało, mało!
I gleba.
Ej, trzymaj go mocno, bo on czasem potrafi jebnąć na...
Ale fajnie księżyc świeci. Jeszcze jeden fruwa. A piesek za nim tęskni. Ojej, o, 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 o.
Zrobimy ci portret chyba, ale z ciebie.
Tam jest słoneczko i zaszło.
Ja mogę ci przytrzymać to.
Czekaj, a dobra jest.
O, nie będzie widać.
Ej, nie wszyscy na przodzie!
Pies do pana płynie.
Bo się przewrócimy na dziób!
On tam stoi. Się kurwa przewrócimy, ja?
Bo się na dziób przewrócimy, nie wszyscy na dziób, bo lipa będzie, no.
O, już jest ciemno. A o co widać? E, fajnie nawet widać.
Tak, ale no moim telefonie to nie będzie widać.
Piesek na środku zatoki.
I deskę niesie.
I deskę, deskę mu zabiera.
On tam ma dno normalnie, patrz.
Do kolan wody, a zobaczcie, gdzie my jesteśmy. O. Dopływamy już do molo. Ale mało co widać. To jest, nie wiem, chyba dwudziesta pierwsza jest. Albo dłużej, więcej. No. Część załogi wysiadła, reszta płynie. Ale chmury. Piękne. Złowieszcze.
Fajnie się płynęło. Szkoda, że szybko ciemno się zrobiło. I będzie mało pewno co widać. Zimno jest nawet. A ja w krótkich spodenkach. Zresztą wszyscy. Ale mam za to bluzę.
Jak jest mega zimno, sikasz, nie ma problemu.
Jest siódma dwadzieścia rano. Chłodny wiaterek wieje mocny i te chmury. Cholera. Nieładnie. A chcę dzisiaj wejść. Dzisiaj to nie wiem w sumie co yy, mam robić, bo mam kilka tych yy, z kierownikiem z yy, Helpcampu pod molo albo wypłynięcie yy, z, yy, ze szkółką gdzieś hen hen. Nie wiem co pierwsze wyjdzie. Zobaczymy. Ale te zimno to jest takie przenikliwe. Wiatr. Ach, słońce, wychodź. Jestem już yy, w drodze na molo. Tam się widzimy z kierownikiem Help Camp. Jesteśmy tu na takim placu. Piątka? No i szukamy. <laughs> A on już siedem złotych znalazł. Ja pierwszą monetę znalazłem właśnie. Jest Ziko. Lecimy dalej. pięćdziesiąt groszy. I lecimy dalej. Chyba Ziko. Ja Ziko. I lecimy dalej. Ziko. Dwa Ziko. Ale tu chyba jeszcze coś jest. Tu jeszcze chyba będzie.
No gdzie jesteś? A jest coś. Ziko. Dwa ziko. Pięć ziko. Hehe. Lecimy. Ziko. Dwa ziko. <laughs> Dwa ziko. Dwie złotówki. No. Trzecia złotówka w tym samym miejscu. Myślałem, że to moneta. <laughs> A to nie moneta. Jesteśmy już pod molo i zaczynamy tutaj szabrować. Co tam było? A, dobry początek. No, jak coś znajdę, to się włączę. Chyba coś wykopałem, ale to będzie, jak będzie to jeden grosz, bo jestem po tej stronie groszowej. E, kapsel. Myślałem, że piątka. Co tu mamy? Jest. Pięć groszy. Groszowa strona. Takie skarby wyszły. Co to jest? Mniejsza z tym. Lecimy dalej. Jestem w miejscu P R L-owskim. pięćdziesiąt groszy P R L. pięć groszy i jeden grosz w jednym hicie. W jed-, za jednym razem. Chyba będzie P R L. Jak się nie mylę. Chyba że go nie wykopałem. Nie wykopałem. No, teraz powinienem wykopać. No. pięćdziesiąt groszy pewno. O, jasne, złotówka.
Albo pięć złotych, albo jeden grosz.
Ja wybiorę kolejny dwie.
Jeden grosz. Co? Znowu P R L?
Ty, teraz mam fajną monetę jakąś, ja pierdolę. O ja cię kręcę, co to jest?
Widzisz, co to jest?
dziesięć, ale okolicznościowa dziesięciozłotówka, zobacz.
Ale dziesięciozłotówka współczesna?
Patrz. P R L chyba. Zobacz.
Kurde, ciężko powiedzieć, bo się to... Nie. Oni... To jest...
Nie, to taki...
Z tego, co tak widzę, to dużo takich monet już mam.
To jest jakiś...
Dęby, czy coś tam, nie wiem, czy wieże. To jest dziesiątka Maria Curie Skłodowska. Jeszcze takiej nie, nie, nie wytargałem. To jakaś okolicznościowa musiała być. Chociaż... Nie no, tych... tych yy,
sześćdziesiąty siódmy rok.
udany rocznik. <laughs> No, bo złotówka P R L. pięć groszy, przedtem dwa razy po pięć groszy. I tak cały czas. Trzeba uciekać z tego P R L. Złotówka i, i pięć groszy chyba. Złotówka P R L oczywiście. W jednym miejscu. Tam jest łowca P R L-i. On nie wyjdzie, dopóki wszystkich nie wykosi. I ja już myślałem, że zeszłym razem wszystkie wyciągnąłem. A tu kurde, on i ja po dwie, po trzy monety. I lecimy dalej. Chyba dwójka będzie, ale... Ale nie jest pewnego. Jest coś. Ojejku, jakaś... To pięć groszy. Ale na, na dwójkę biło. Jakoś biżuterię mam. O. A gdzie reszta? Poszukamy. Może jest jeszcze tu. Chyba złotówka. Ja, współczesna.
W tym samym miejscu co to ala biżuteria. Chyba coś kopnąłem fajnego. A to będzie... A to będzie co? Baziko. I to niedawno spadło. Nie no, już trochę łapie. Lecimy dalej.
Czyli nie ma tu.
Tu nie. Tu perli nie ma. Co to? Pięć groszy pewno. I grosz. Przedtem też grosz jakiś znalazłem. Coś wykopałem. O!
O, dwa złote jest.
Klucz! Co masz, dwa złote?
No.
A jak dwa klucze? Trzy klucze. <laughs> To temu tak ładnie biło, to mosiąc.
Dwa złote i pięć groszy, razem więcej.
O, no to już, kurde. Ła. Ktoś żałował, że mu spadły te klucze. Chyba pięć groszy albo dwa, ale któraś tu już z kolei. Nie nagrywam wszystkiego, bo szkoda taśmy. Chyba mam nakrętkę. Tutaj, tutaj. No, nakrętka, byłaś. Nie. Ojejku, co to jest?
Olera. Panie, co to jest za moneta? pięćdziesiąt czegoś. Ra... Rani. Huh. Znalazłem dziwną monetę. Rani.
Jaką?
Rani. pięćdziesiąt rani czy czegoś.
Naprawdę dziwna.
Myślałem, że to yy, nakrętka. No to lecimy dalej. Jest nakrętka. Co to jest? O, nie wiem, co to jest. Potem się dowiem. Co to mamy? pięć P złotych. pięć ziko. P R L. Dwie monetki w jednym miejscu. Współczesna pewno dziesięć groszy albo coś tam. I tu jest co? Mickiewiczuś chyba. Oho. Nie, ty to jest... Chodź no tutaj.
Co masz?
Taką dużą, nie, nie naszą. dziesięć groszy mam i to jest, kurde...
O.
Może widzisz datę?
Amerykańska?
Amerykańska, kurde.
United States of America.
Oj, pełno kwart dolar. No ja tutaj znajdowałem właśnie te monety.
No. osiemdziesiąty dziewiąty rok.
To jest Adama rocznik. <laughs> Dwa grosze, któraś z kolei. Trochę się tego nazbierało. Ho, ho, ho. Fajny sygnał był. Chyba coś się wykopało. Co? Nic. Ho, ho, ho. O co chodzi?
Dwie dychy.
Dziwne. Po, y, P R L. No, ma. O, jakaś większa monetka. pięć złotych P R L.
Następne P R L. pięć ziko. Co tym razem? dziesięć ziko. Mickiewiczus albo jakiś inny Kopernikus. Dwa P R L, dwa P R L, pięć ziko i, i, i pięć ziko. Dwie piątki, ty. No kurde. Zemsta. I ostatnia moneta. Dosyć już dzisiaj. O, pięć złotych P R L znowu. <laughs> Kurde. Ja już chcę wyjść stąd. No jeszcze tutaj coś jest. Ale to będzie jeden grosz chyba. Czas na podsumowanie tego odcinka. Mam nadzieję, że nie będzie długi. Coś się działo na tym odcinku. No, poszukiwań trochę było. Przeważnie te końcowe pod molo, które posypało P R L-ami. No i zanim weszliśmy pod molo, żeśmy weszli na teren byłego baru przy, przed molo. Pokażę wam, co żeśmy znaleźli. No w sumie tam tylko coś się znalazło. P R L-i, P R L-i mnóstwo. W sumie niecałe dwadzieścia złotych, bez paru groszy. Może z tym to jest i nawet i więcej. Yy, amerykańskie, aha, tu jest pięćdziesiąt bali, to jest rumuńska, rumuńskie grosze, zdaje się. To jest amerykańskie i to jest amerykańskie. Pęk kluczy, a dwadzieścia i to, no to dwadzieścia pięć złotych. dwadzieścia pięć złotych. No i takie coś jeszcze znalazłem pod molo. Szkoda, że nie złoto, ale <laughs> no, także yy, molo P R L-ami zas-, nie zaskakuje, bo non stop tam są. Także zawsze można tam wejść i poszukać różnych yy, perełek. Dalej tu siedzę, będę, tak jak już mówiłem, do, do początku listopada będę tak jeździł, jeździł, to tu, to tam, to Puck, Jastar, Jastarnia, wiadomo, Jurata, może na Hel skoczę, chociaż tam już za bardzo nie ma co tego, ale może na bunkry, na Hel, zobaczymy. No. Padać nie pada, ale za to zimno jest. Po prostu zimno jest. Woda jest cieplejsza niż, niż powietrze. Jak się wyciągnie ręce z wody, to czuć te zimno i niestety, ale powie, zapowiadają jakieś upały. No zobaczymy, co to będzie. I to by było chyba w sumie na tyle. Czy coś jeszcze? Więcej grzechów nie pamiętam. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na następny. Kciuki do góry i lecimy dalej.